Za nami gorycz porażki, smutek i złość. Mnóstwo nieprzychylnych komentarzy. Skrajnie negatywne opinie i rosnące niezadowolenie. Czas, o którym chcielibyśmy jak najszybciej zapomnieć. Punkty tracone w ostatnich sekundach. Długie i ciche powroty z wyjazdów. Poczucie osamotnienia wśród tych, którzy wierzyli do końca. Dla każdego z nas ten sezon był trudny. Ale walczymy razem do samego końca. Wszystkie te trudne chwile sprawiły, że jesteśmy dziś silniejsi. Przed nami ostatni domowy mecz w sezonie, w którym walczymy o utrzymanie w Ekstraklasie. Wierzymy, że z Waszym wsparciem osiągniemy ten cel. Razem do samego końca.